Dlatego właśnie musicie podążać za swoimi marzeniami. Poznajcie Aleksa, nastolatka milionera, który przekuł swoją pasję w karierę muzyczną. Alex zaczynał z niczym, tylko z wielkim marzeniem. Mając zaledwie szesnaście lat, założył małą firmę, działając z własnego pokoju. Z uporem i determinacją, niczym Robert Lewandowski na boisku, zbudował prawdziwe imperium warte miliony. Ale czy na tym poprzestał? Absolutnie nie. Alex od zawsze kochał muzykę, więc wziął zarobione pieniądze i postanowił spełnić swoje prawdziwe marzenie. Zaczął śpiewać. Dziś piosenki Aleksa inspirują miliony, udowadniając, że marzenia naprawdę się spełniają, jeśli tylko słucha się głosu serca. Od zera do milionera, a potem do śpiewaka. Historia Aleksa pokazuje, że nigdy nie jest za wcześnie, by zacząć gonić za marzeniami, tak jak nasi skoczkowie narciarscy po medale. Więc co was powstrzymuje? Róbcie to, co kochacie, a kto wie, dokąd was to zaprowadzi. Może skończycie jak Alex albo jak kolejny Kubica w Formule jeden.